Witam wszystkich na kanale Auto Lider. Dzisiaj pokażemy Państwu Forda Fusiona z 2018 roku w wersji wyposażenia Titanium, 4 koła w napędzie. Zobaczycie Państwo, jak auto było uszkodzone w Stanach, czyli jak do nas przyjechało z Ameryki, a jak będzie odbierał je klient z naszego placu. Ford Fusion miał bardzo lekko uszkodzony przód. Nie było zderzaka, reflektory były zdjęte, reflektory bardzo drogie, komplet 6000 zł, ale okazało się, że był w bagażniku. Także klient jest bardzo zadowolony. W uwagach na aukcji było dopiska uszkodzenie mechaniczne. Niestety samochód miał uszkodzoną skrzynię biegów. Trzeba było wyjąć silnik ze skrzynią, założyć drugą skrzynię, zalać nowym olejem, zamontować skrzynię wraz z silnikiem pod maską, polakierować przednią maskę, polakierować zderzak, ustawić cały ten przodek. Dodatkowe uszkodzenie w tym samochodzie to był jeszcze tylny błotnik, który był tak jakby zarysowany od słupka betonowego z przejściem na drzwi. Trzeba było go naprawić. Błotnik wraz z drzwiami i przelakierować te elementy. Standardowo lekko uszkodzony był zderzak z tyłu, gdzieś tam musiał w kontenerze dotykać do ściany, więc trzeba było też go przelakierować. Lampy są wysłane do przeróbki. Czekamy już miesiąc, pewnie poczekamy jeszcze z miesiąc. Założymy i auto będzie gotowe. I auto będzie gotowe do odbioru. Tak się samochód prezentuje, bardzo fajna wersja, lampy LEDowe, klameczki z chromem. Mały dodatek, a robi fajną robotę. W środku wygląda samochód tak. Widzę, że już nawet chłopaki zaczęli czyszczenie środka, więc jest prawie posprzątany. Jeszcze tylko lekkie poprawki. Zakładamy lampy i koks, największy koks z Karpacza będzie mógł przyjechać odebrać swój samochód. Także pozdrowienia dla koksa, największego z Karpacza. Jak oglądasz, to udostępnij.
Auto przed naprawą.
Auto po naprawie.
Jeżeli filmik się podobał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał. Mile widziane, jak udostępnisz w mediach społecznościowych. Do następnego, pozdrawiam.